Dobra, chyba będzie. Chodź. No, nie szalej. Idziemy. Wiecie co? Pierwszy słyszę, żeby ktoś wiedział, że z tyłu domu są drzwi, a nie z przodu, i żeby chodził do tych przednich drzwi i pukał i się dziwił, że tam nie ma drzwi i nie przychodził i nie próbował dalej do ciebie przyjść, bo według niego z tyłu powinny być drzwi i on pierwszy słyszy, żeby z tyłu nie było drzwi, tylko było okno. Czaisz, typie? Czaisz, typie i typiaro? I ty młodo, i ty staro? Normalnie szok. No, pierwszy słyszę. Chyba mi pies na buta naszczał. No pierwszy słyszę normalnie. Nie słyszałem jeszcze o czymś takim. Przyłączaj kamerę, to jest pierwsza sprawa. 22:09. Ciach. Nie, ciach. Ciach, ciach, ciach. Normalnie pierwszy słyszę o czymś takim. Niewyobrażalne dla mnie. I chuj, nie ma z tyłu drzwi, to chuj ci w dupę. Łopaczki ma Żabson. Nie bój się ma Żabsonie. Nie bój się ma Fred, tylko nie próbuj jej jeść przypadkiem. Nie, zostaw. Nie wolno ci. Chodź, idziemy dalej. Z przodu drzwi takie wielkie, ładne z dzwonkiem. W ogóle, no, z przodu, rozumiesz? Z przodu to jest przód. Nie, trzeba zajść polem od tyłu, zapukać w okno, które jak od dawna wiadomo jest oknem zamiast drzwi, bo te drzwi już się do niczego już dawno nie nadawały, tam się tylko szerszenie plęgły. I wielkie ojejku, jejku zdziwienie. Jest brak kultury, chamstwo, kurestwo i skurwysyństwo. I cwaniactwo. I wąpierzom i zamenelskim wielkie H w grube D. No nie wszyscy to mają grube. Ale Co będę się rozdzielał na tych chudych i grubych. Nawet ci grubi nie są na tyle grubi, żeby się nie przewracać, więc... Przestań przystanki. Miałem zatrzęsienie, zabrałem się dzisiaj do roboty. Czyli sprzątanie. Mówię, zrobię tak kurwa full fest, każdy kącik, jeszcze tylko brakowało, żebym ten zaczął szczoteczką do zębów jechać, nie fugi. I została mi w sumie jeszcze kuchnia do skończenia. I tak wszystko na ten. I to jakieś krzyki, jakieś kurwa ruskie kolegi pod namiot przyjechali, chodźcie z nimi przywitać, czy coś tego. Tu kurwa znowu miszcze. Tu znowu jakieś kurwa te... Stój. Stój, mówię, opatrz, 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 opatrz. Stój, Freja, stój. Może uda mi się cygana złapać. Mówię stój, to stój. Widzicie, oto Bruno. Chodźcie, przejdziemy się w jego stronę, zobaczymy, czy będzie uciekał, czy uda mi się go złapać. Stój, mówię, ucieka. Cicho. Dobra, olać go, chodź. Może będzie jeszcze na nas czekał. No i tak oto nasi lokalni przedsiębiorcy bez numeru domu okazują swoją odpowiedzialność, czyli przez wypuszczanie psa na dwór bez żadnego kagańca czy czegoś tam. Bo po co? Odpowiedzialni ludzie. Jak najbardziej odpowiedzialni. A patrz, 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 chodź, zbliżył się, zbliżył się. Weźmiemy go ciach. O, jest jak ładnie. Freja, nie ruszaj się z miejsca. Nie szarp się, bo cię kopnę w dupę, jak mi ucieknie. Ale no był widoczny, jak nic. Chodź, goń się. I nie plącz się. Już szajby dostaję, bo psa zobaczyła. No. Żeby nie być gołosłownym. Tak zrobię.
Spróbuj tylko to wrzucić na Facebooka. To co, znowu wypuści psa? Kurwa, rzeczywiście. Nie wiem, kto jest bardziej obsrany, on czy ten pies. A może jeszcze podejdzie bliżej. Nie. Już chyba uciekł. Także naprawdę, no ciekawi ludzie bardzo interesujący, ale nie mnie. Bo takich downów też mam po prostu po uszy. I jak najchętniej się ich stąd pozbędę, bo taka kula u nogi, że i zraza, że już inni sąsiedzi też podłapali. Typ maniakalno-depresyjny cwaniaka. Jak nie zapaści, jak nie stresy, przygnębienia, czy tam lęki, to ja ci zaraz pokażę. O, jest znowu. Lubi nas. Chodź, idziemy. Jak może go złapiemy w drodze powrotnej. Tak. Także tego typu. Albo wiesz co? Kurde, nie no, chciałbym przez las przejść, bo już myślałem, żeby się wrócić i iść za nim. Ciekawe, co zrobi. Ale zrobimy tak. Przejdziemy się koło lasem, a później wyjdziemy sobie z lasu. Tak, i kurwa nawet słyszałem, że i mój Brejdak młodszy, Pieter przyjechał i że tu był. I Artur Brejdak też, i że był, przyjechał. Kurwa, i Matkę, czy wszyscy byli znowu. Tylko już dostał młody zjebę, żeby nie podszywać się za węgorza i o węgorzu nie słyszałem drugi dzień nic. No, także takie tutaj jest akcje, proszę Państwa. Najwyżej go wyjebią z roboty, jak jeszcze raz coś wrzaśnie. I będzie kurwa święty spokój chociaż w robocie. Ale to się nie stanie. Znajdę gdzieś kawałek luki, to wyjdę z lasu i tak, jeszcze mówię, że będę podziękował. Kopnę go w dupę, kiedy zobaczy. No idź. Dobra, znalazłem lukę, chodź. Chodź, znalazłem lukę, chodź. Tylko w miarę czysto do przejścia. Tędy idziemy, chodź. Chodź. Bez gałęzi, bo tu są jakieś gałęzie, tam są jakieś gałęzie. A tutaj żadnej gałęzi nie widzę. Chodź. No dobra, może być i tędy. Tylko nie ma Brunka. Albo uciekł, albo szedł za nami lasem. Zaraz zobaczymy, jak szedł, to się pojawi tutaj.
I taka szajba dzień w dzień. Dobrze, że mogłem sobie dzisiaj posprzątać, to się trochę nie ciągnij. Rozłatowałem. Ale ile w kurwa miałem przez tych debili, co tam nabrzęczeli głupot. <laughs> Tak, coś tam, jakiś pan takiego psa se załatwi, kurwa. Ścisk dupy o pieska, kurwa. No takie kurwa duszy miał. Pół Machowskiego. Kurwa, naprawdę? No i co? Mówię, taka cebula, kurwa. I to chuj. Cebula. Nie ciągnij, feja. Wszyscy, kurwa, wszystko zazdrośni, tylko ja. Zapierdalaj, Żyda. Chodź tu. Taki chuj. Co cię zaskoczyło? Brak tampona? <laughs> To będzie krwawy poranek. <laughs> Aha, Brunek poleciał do domu. To dzisiaj stary śpi na kanapie, jak tam tampona nie ma. Albo gdzieś tam jakieś królewny na wsi. Chyba nie ma kilka. Dobra.
No idź. O. See ya.